Cześć! Witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak. Jestem inżynierem, przedsiębiorcą oraz założycielem i CEO firmy Nixal. Firmy, której działalność zaczyna się tam, gdzie kończy się YouTube, a zaczyna się kreatywność. Nixal zajmuje się budową i projektowaniem nietypowych maszyn, linii produkcyjnych i stanowisk zrobotyzowanych. Na swoim kanale omawiam zagadnienia związane właśnie z automatyzacją i robotyzacją produkcji w możliwie prosty i zrozumiały sposób. Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania dzisiejszego odcinka. Dziś z kolei kontynuujemy temat mitów o robotyzacji. Temat tak długi, że trzeba było mu poświęcić aż 3 odcinki. Ostatnio przytoczyłem i omówiłem 5 najpopularniejszych, z którymi sam nierzadko muszę się rozprawiać. Przed nami kolejne aż 9 mitów, choć dziś tylko 5. Zatem, nie zwlekając, zaczynajmy. 14 mitów o robotyzacji, część druga. Mam nadzieję, że choć trochę udało mi się wyjaśnić Wam, że robotyzacja i automatyzacja nie jest taka straszna i że to przede wszystkim możliwości, a nie zagrożenia. I od zagrożeń dziś zaczniemy, bo mit numer 6 mówi, że roboty są niebezpieczne dla ludzi. W kwestii bezpieczeństwa robot jest takim samym narzędziem jak nóż. Nóż może służyć do pokrojenia warzyw na zupę, ale może też zostać użyty do zranienia kogoś lub siebie mniej lub bardziej umyślnie. Myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że w typowej aplikacji zrobotyzowanej analiza kwestii związanych z bezpieczeństwem użytkownika i osób postronnych to najbardziej pracochłonna część prac projektowych. Każdy bowiem element i sposób jego działania jest analizowany nie tylko pod kątem funkcjonalności, ale też możliwości wejścia w interakcję z człowiekiem, co najczęściej wiąże się z uniemożliwieniem tego, aby do takiego kontaktu w ogóle mogło dojść. To właśnie dla bezpieczeństwa użytkownika i osób znajdujących się w otoczeniu maszyn i robotów stworzono coś takiego jak SIL. SIL to skrót od Safety Integrity Level, czyli z polskiego na nasze tłumaczy się to jako poziom nienaruszalności bezpieczeństwa. Jest to miara służąca do określania stopni redukcji ryzyka wystąpienia zagrożeń podczas pracy urządzeń przemysłowych w porównaniu do instalacji standardowej. Miarę tę wyraża się w czterostopniowej skali. To, jaki poziom SIL zostanie zastosowany w danym stanowisku czy maszynie, zależy w dużym uproszczeniu od prawdopodobieństwa wystąpienia awarii lub sytuacji zagrażającej człowiekowi. Oczekiwany poziom bezpieczeństwa SIL może być też jednak wymogiem klienta, to jest może być wyższy niż ten, który wymagany jest przez normy. Oczekiwany poziom uzyskuje się poprzez zwielokrotnienie zabezpieczeń, które z kolei zmniejszają możliwość wystąpienia ryzyka. I tak SIL 1 ogranicza niebezpieczeństwo od 10 do 100 razy w stosunku do instalacji standardowej. SIL 4 to już z kolei redukcja ryzyka o 100 tysięcy razy.
Jednocześnie każde zwiększenie poziomu bezpieczeństwa to oczywiście zwiększenie kosztów systemu. Jednak dziś na bezpieczeństwie nikt już raczej nie oszczędza. Czyli zakładając, że system został wykonany przez godnego zaufania integratora i ludzi z odpowiednim doświadczeniem, nie należy się bać, że robot nagle zacznie nas gonić z nożem, choć nawet najbezpieczniejsze systemy nie zwalniają z myślenia. Ale jak już jesteśmy przy samodzielności robotów, to spotkałem się parę razy z mitem, że, uwaga, robotyzacja doprowadzi do utraty kontroli nad produkcją. I to jest nasz mit numer 7. Genezę tego mitu chyba pojąłem dopiero niedawno. Okazuje się bowiem, że nierzadko wraz z nieznajomością zagadnień technicznych w parze idzie przeświadczenie, że jako ludzkość jesteśmy już prawie w epoce terminatorów, czyli robotów, które w pełni przejmują kontrolę nad najbardziej skomplikowanymi zadaniami. Rzeczywistość tak nie wygląda. Robot to maszyna, na poziomie mechanicznym ledwie trochę bardziej skomplikowana niż prosty przenośnik. Trochę matematyki powoduje, że może poruszać się w bardziej skomplikowany sposób, ale też robot nie jest w stanie zrobić nic sensownego bez chwytaka. I tak można by mnożyć przykłady. Jednak to, co jest tu najistotniejsze, to fakt, że robotyzacja czy automatyzacja procesu najczęściej wymaga rozłożenia procesu na jego najbardziej elementarne składowe. Po dostosowaniu takiego procesu jest on odzwierciedlony przez robota i jego urządzenia współpracujące. Końcowa finezja ruchu to jednak efekt wielu elementarnych składowych i bardzo prostych czynności. Robot sam nie jest w stanie się zaprogramować ani wykonać nic sensownego bez zaprojektowanego przez inżyniera chwytaka. Jednocześnie jednak proces projektowania oraz wdrażania robotyzacji i automatyzacji polega na, jak wspomniałem wcześniej, identyfikowaniu elementarnych składowych i rozwiązywaniu problemów w procesie produkcyjnym. To istotnie zwiększa świadomość procesu, pozwala na jego możliwie najdokładniejszą kontrolę na każdym etapie oraz dokładne opomiarowanie i analizę w przyszłości. A to jest całkowite przeciwieństwo braku kontroli. Tym sposobem przechodzimy do mitu numer 8. Robotyzacja jest rozwiązaniem tylko dla dużych firm.
Too small.
I'm sorry?
Too small.
Rzeczywiście jest tak, że roboty i rozbudowane systemy automatyki częściej spotyka się w dużych firmach. W jednym z pierwszych mitów wspomniałem już o tym, że robot to nie koszt, a inwestycja. Patrząc na to w ten sposób, możemy jednoznacznie odrzucić argument kosztowy, bo inwestycja zrobotyzowana może się zwracać tak samo w małej, jak i w dużej firmie. Istotna jest tu głównie skala. I to skala właśnie jest najpewniej powodem niezrozumienia i częstego powtarzania tego mitu. Skala produkcji i działania powoduje dwa istotne z punktu widzenia robotyzacji zjawiska. Po pierwsze, specjalizacja. W małych przedsiębiorstwach o mniejszej wielkości produkcji poszczególne osoby wykonują wiele, często bardzo odmiennych czynności. Ekonomicznie nieuzasadnione jest zatrudnienie dodatkowych osób do realizacji wszystkich czynności, np. osobnej osoby do pakowania, osobnej do układania itd., itd.
Po drugie, wielkość produkcji. Po prostu. Duże firmy to często system dwu- lub nawet trzyzmianowy. To oznacza, że ta sama czynność wykonywana jest przez 2 albo 3 razy więcej osób w ciągu doby. Do tego napływ materiałów do produkcji jest zapewniony przez całą dobę. Dzięki temu robot może pracować całodobowo zamiast stać bezczynnie przez 2/3 doby. A dzięki temu zwrot z inwestycji następuje 3 razy szybciej. Spełnienie tych warunków gwarantuje szybki zwrot tak samo w dużej, jak i w małej firmie. Innymi słowy, brak spełnienia tych przesłanek nie przekreśla możliwości uzyskania szybkiego zwrotu z inwestycji. Duża skala i specjalizacja na pewno jednak pomagają. I tu przechodzimy płynnie do mitu numer 9. Zrobotyzowane rozwiązania są niewłaściwe dla branż, gdzie produkty są zbyt delikatne. Przy okazji mitu numer 7 powiedziałem już, że robot to tylko urządzenie. Cała magia dzieje się w chwytaku. To w chwytaku są uwzględnione wszystkie wytyczne procesowe, takie jak sposób chwytu, powierzchnia, operacje dodatkowe. Jednocześnie mechanika chwytaka z powodzeniem może nadrabiać ograniczenia ruchowe robota. Wymaga to jedynie trochę kreatywności konstruktora. Innymi słowy, taczka niesiona na plecach uwiera, ale nie z takim zamysłem została zaprojektowana. Dziś istnieje szereg rodzajów chwytaków zdolnych do przenoszenia najróżniejszych materiałów o najdziwniejszych powierzchniach. Są dostępne gotowe rozwiązania do przenoszenia wielkich tafli szkła, szklanych butelek, jajek, rozgrzanej czekolady, warzyw, owoców, falistej dachówki i wielu, wielu innych. Ograniczeniem jest tu tylko wyobraźnia. Raczej na pewno nie stan techniki. A już na pewno nie to, że produkt jest zbyt delikatny. Mit numer 10. Robotyzacja jest tylko dla produkcji wewnątrzfabrycznej, nie ma zastosowania poza nią. Z tym mitem spotkałem się po raz pierwszy w dużej firmie z sektora, powiedzmy, że rolnictwa. Niestety niektórzy klienci bardzo strzegą danych na swój temat, a mi pozostaje to jedynie uszanować. No ale dziś robotyzacja i automatyzacja w tej firmie wdrażana jest na szeroką skalę. To, co już zostało wdrożone, przynosi w perspektywie roku oszczędności liczone w milionach złotych, a będzie jeszcze lepiej. Podam więc może w tym miejscu kilka przykładów, gdzie roboty stosuje się daleko poza strefą produkcyjną we wnętrzach fabryk. W rolnictwie mamy roboty, które zbierają warzywa, kwiaty, owoce, a nawet rozpoznają i pielą chwasty. W medycynie z kolei prowadzone są pierwsze operacje na odległość z użyciem specjalnych ramion robotycznych przeznaczonych dla chirurgów. Dość głośno było swego czasu choćby o znajdującym się w Polsce robocie Da Vinci. Logistyka i transport to nie tylko dokonania Amazonu na polu szerokiego zastosowania wózków AGV czy AMR w logistyce wewnątrzmagazynowej. To też już będące w fazie pierwszych testów roboty quasi-humanoidalne. Sztuka i rozrywka, choćby fanom Szybkich i Wściekłych polecam obejrzeć zdjęcia i filmy z planu. Wielokrotne odwzorowanie tej samej dynamiki przy licznych dublach i nie tylko zapewniają roboty, które pełnią funkcje Do tej pory zarezerwowane jedynie dla operatora. Na przykład restauracje. Roboty robią już pizzę lub dowożą jedzenie do stolików. I w ten sposób przykłady można by mnożyć i mnożyć. Nie w każdej branży robotyka jest pierwszym pomysłem na usprawnienie sobie pracy i całkowitą oczywistością. Ale niezaprzeczalny fakt jest taki, że dochodzimy do momentu, w którym zaczyna nas ograniczać już głównie wyobraźnia. I tu znów zróbmy krótką przerwę. Niestety rozprawienie się z każdym mitem zajmuje trochę czasu, nawet jeśli staram się mówić zwięźle i unikać technicznego bełkotu oraz nadmiernych szczegółów. Tym bardziej więc mam nadzieję, że udało mi się dziś dość skutecznie rozprawić z tymi przykładami błędnych twierdzeń i przekonań o robotyzacji, które już przytoczyłem i omówiłem. Jeśli mi się to udało i Wam choć trochę pomogłem, to wiecie co zrobić. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A tymczasem życzę Wam spokojnego dnia i do usłyszenia za tydzień. Cześć!